Fragmentów spotkań o Mistrzostwo pierwszej Ligi Piłkarskiej Wisła Petrochemia Płock, drugoligowych spotkań Cracovii z Radomskiem, Unii Tarnów z Wawelem oraz z dwóch imprez rekreacyjnych. Wisła, grająca w czerwonych strojach, podejmowała wczoraj drużynę, która walczy o utrzymanie się w Ekstraklasie. Bardzo ważny mecz dla obu drużyn. Radosław Kałużny nie zdobył bramki, chociaż wydawało się, że sytuację ma idealną, ale na przeszkodzie stanęli obrońcy Petrochemii. Petrochemia, aby utrzymać się w Ekstraklasie, musiała wczorajsze spotkanie z Wisłą wygrać. Wisła marzy o tym, aby zagrać w Pucharze UEFA. Stawka tego meczu ważna dla obu drużyn. Petrochemia grała w biało-niebieskich strojach, Wisła w czerwonych. W ataku Wisła Radosław Kałużny. Podanie do Zająca. Lewą stroną ucieka Kazimierz Węgrzyn. Piłka do niego. Węgrzyn w polu karnym wycofuje do tyłu. Ibrahim Sunday i gol! Znakomita akcja Wiślaków, 18 minuta i Ibrahim Sunday zdobywa bramkę dla Wisły. Jeszcze raz powtórka. Świetne uderzenie, bardzo precyzyjne i nie miał nic do powiedzenia Artur Sejut, bramkarz Petrochemii. Petrochemia. Prowadzenie Wisły na pewno pobudzi do walki zespół z Płocka. Dośrodkowanie Wojciecha Małochy i groźny strzał Radosława Kowalczyka, ale strzał niecelny. Matyja z autu. Czerwiec przedłuża na pole karne. Pater! Bardzo sprytne, ładne uderzenie Grzegorza Patera, który w ostatnich meczach Wisły pokazuje, że znajduje się w świetnej formie i że jest niezwykle zdolnym piłkarzem. Matyja. Petrochemia, tak jak mówiłem, zerwała się do walki. Ibrahim Sunday, strzelec bramki dla Wisły. Podanie na lewo do Ryszarda Czerwca. Czerwiec. Na prawo do Sundaya, ten jednak nie przyjmuje piłki. Pojedynek 1 na 1 z Sejudem. Sunday, pusta bramka. Nie decyduje się na strzał. Pater i gola nie będzie. I nawet gdyby Grzegorz Pater trafił, bramka nie zostałaby uznana.
Ibrahim Sande.
Któryś z Wiślaków był na pozycji spalonej.
5 Jacek Matyja, 3 Bogdan Zając, 25 Daniel Dubicki.
Do przerwy Wisła prowadziła z Petrochemią 1-0. Dubicki. Oglądamy fragment drugiej części meczu i na róg piłkę wybił Marcin Janus.
Maciej Melcer z Wydziału Seniorskiego Bielsko-Biała.
Zając, poprzeczka. Bardzo dobre dośrodkowanie z rzutu rożnego Czerwca.
Strzelał Bogdan Zając.
My zobaczmy jeszcze raz. Bogdan Zając świetnie kopnął tą piłkę w kierunku bramki, ale poprzeczka uratowała zespół Petrochemii przed utratą bramki, a teraz z linii bramkowej Radosław Kowalczyk wybija piłkę po strzale Bogdana Zająca.
Ponownie Bogdan Zając.
Czerwiec. Dośrodkowanie, ale już nieudane. Piłka nie trafiła na głowę żadnego z Wiślaków. Żółta kartka dla Grzegorza Kaliciaka za faul na Radosławie Kowalczyku. I nadal w ataku Wisła. Sunday, strzał, zablokowany. Ryszard Czerwiec, rykoszet i gol, 2-0.
Bardzo dobre uderzenie Czerwca, 50. minuta meczu i Wisła objęła prowadzenie nad Petrochemią 2-0. Podolski w ataku Petrochemia. Bardzo dobre krycie Wisły. Teraz przy piłce Wojciech Małucha. Kaliciak, Grzegorz Kaliciak. Podanie do Dubickiego, Dubicki do Kaliciaka. Wymiana piłek między zawodnikami Wisły. Kaliciak do tyłu, do Czerwca i Czerwiec w taki sam sposób jak kilka minut temu zdobywa trzecią bramkę. Tam był rykoszet przy strzale na 2-0. Tu zobaczmy, jak świetnie wymienili piłkę między sobą Dubicki, a jak doskonale Kaliciak podał do Czerwca. I Wisła objęła po tym strzale wykonanym przez Ryszarda Czerwca w 52 minucie prowadzenie nad Petrochemią 3-0. Sunday i piłka minimalnie minęła słupek. Zając. Spokojnie, do Matyi. Matyja. 59 minuta meczu. Dubicki wychodzi na pozycję, bardzo dobrze, w tempie i gol 4-0. W 59 minucie Daniel Dubicki zdobywa czwartą bramkę dla Wisły. Idealnie w tempo wybiegł Daniel Dubicki. Proszę zobaczyć, Tomasz Kulawik. Piękne dogranie do Dubickiego. Ten bardzo ładnie uderzył w idealnym momencie, w takim, w którym bramkarz Artur Sejut nie mógł interweniować skutecznie. I od 59 minuty spotkania Wisła prowadziła 4-0. Teraz atak Petrochemii. Próbował wrzucić piłkę Bogdan Jóźwiak na pole karne Wisły, ale sztuka ta mu się nie udała. I nadal Wisła. Dubicki. Bardzo aktywny. Sunday. Sunday i Sejut. Wycofuje piłkę do Marcina Janusa. Ten daleko. Jak najdalej od własnego pola karnego. I Wisła. Cały czas Wiślacy w drugiej części gry w zasadzie przebywają na połowie Petrochemii. Ibrahim Sunday w pojedynku 1 na 1 z Mirosławem Milewskim. Kulawik do Czerwca. Czerwiec! Mocne uderzenie, ale piłka przeleciała nad poprzeczką bramki Artura Sejuda. I kolejny atak Wisły. Kolejny atak Wisły.
66. minuta, Kulawik i gol. 5-0. Świetnie, spokojnie Kulawik przyjął tą piłkę, minął Janusza Deca. Zdecydował się na mocne uderzenie i Wisła objęła po jego strzale prowadzenie 5-0. Proszę jeszcze raz zobaczyć. Sunday bardzo sprytnie, krótkie podanie do Kulawika, ten mija Deca, uderza i 5-0. Mimo tego upału Wiślacy od początku do końca spotkania bardzo aktywni, grają ambitnie. Niezwykle skonsolidowana drużyna i drużyna, która przede wszystkim chce grać, wygrywać i widać, że Wiślakom gra w piłkę sprawia radość, a to już jest olbrzymia część sukcesu. Artur Sarnat, kolejna udana interwencja bramkarza Wisły. I Ryszard Czerwiec. Daleko, na prawo. Do Patera i nie ma gola. A nie tak dawno Grzegorz Pater właśnie z podobnej sytuacji uderzył precyzyjnie i zdobył bramkę. Grzegorz Pater w całym meczu, w przekroju całego meczu również zasłużył na wyróżnienie. I spokojnie już teraz Wiślacy podają piłkę tak, aby jak najdłużej być w jej posiadaniu i dotrwać do końca meczu. I wysokie zwycięstwo Wisły nad Petrochemią 5-0. Olbrzymia radość zapanowała wczoraj na stadionie przy ulicy Reymonta, gdyż Wisła tym zwycięstwem zapewniła sobie udział i grę w meczach o Puchar UEFA. Feta, jakiej dawno nie oglądaliśmy na Reymonta. Ostatni raz Wiślacy tak cieszyli się, kiedy awansowali do pierwszej ligi, a było to 2 lata temu w roku jubileuszu 90-lecia Wisły. Wisła Kraków, Petrochemia Płock 5-0.